Siemka, siemka kochani, mały update, co tam u nas słychać. No więc u nas już leci drugi trymestr, czwarty miesiąc. Brzuszek sobie spokojnie rośnie. I powiem Wam szczerze, że zauważyłam, faktycznie zauważyłam w tym drugim trymestrze poprawę mojej energii. No bo jednak w pierwszym trymestrze miałam dużo takich momentów, że miałam ogromne spadki energii i po prostu głównie bym spała i nic mi się nie chciało, no z wyjątkiem wakacji, na wakacjach tak nie miałam. No ale już wchodziłam w drugi trymestr na wakacjach, teraz już jestem w drugim trymestrze i no i faktycznie zaczynam mieć już taki mood. Okej, jedziemy, działamy. No na ten moment mam 6 kilo do przodu. Big Mommy! Rośnie Big Mommy! <laughs> No i wiem, że będzie to szło cały czas w górę, ale kompletnie się tym nie przejmuję. Wręcz staję przed lustrem i mam takie: Boże, Aniela! Nie mam wad, no po prostu nie mam wad, jest tak pięknie, więc super, no nastrój ekstra, no dużo się pozmieniało, też super plany się szykują, no w ogóle to jest no mój ulubiony rok. I teraz tak, ja Wam pokazuję tutaj, jak jest, jak wygląda moje życie. To są moje doświadczenia, to są moje odczucia. Ja tak przechodzę ciążę. Znoszę ją bardzo dobrze. Wydaje mi się czasem nawet, że wyjątkowo dobrze. Chociaż czytam Wasze wiadomości i są dziewczyny, które równie dobrze znoszą ciążę. I to nie jest tak, że ja na siłę tutaj udaję, że wszystko jest okej, ja tak naprawdę po prostu tam siedzę i wymiotuję w kiblu. Nie, ja po prostu pokazuję, jak jest. Oczywiście jest, uważam, że to nie jest sprawiedliwe, że część kobiet bardzo źle znosi ciążę. No ale wiecie, no ja nie będę na siłę udawała, że jest źle, jeśli jest dobrze. Po prostu pokazuję, jak jest. No i co? Nic, tylko być w ciąży. Zobaczymy, co będzie po tej pierwszej ciąży, zobaczymy, co będzie w trzecim trymestrze, zobaczymy po porodzie. Póki co jest fantastycznie.